Cześć, cześć, witam w kolejnym materiale z Savage Siblings. Doszliśmy do momentu, w którym nasze zwyrole powinny się obudzić. A V, Venus i Slice, i wpadliśmy na pomysł, tutaj Oki ze mną jest i to będzie cała frakcja, będzie nazywała się Venus Union, dlatego że tu jest dwóch braci, z czego jeden jest dyktatorem, ale to Venus jest tym oczkiem w głowie tych dwójki, a drugie, czyli nazwa tej wioski, która to będzie, to będzie po prostu Revengeville, czyli wioska zemsty. No i plan jest taki, że dzisiejszy odcinek będziemy grali na tempie jeden. Dlatego, że mamy tu dużo rzeczy do, do ogarnięcia, między innymi work, jakieś restriction i tak dalej, i tak dalej, bo musimy to wszystko sobie poplanować, patrząc na to, jakie oni mają statystyki. Weźmy też pod uwagę, że kończy nam się tutaj pożywionko, więc zanim zaczniemy tutaj jeszcze planować te wszystkie rzeczy, musimy zadbać o to, żeby oni mieli wystarczającą liczbę pożywienia. Tu widzimy, posadzili co po niektóre rzeczy, ale no nie do końca mają to, co trzeba. Więc najpierw dajmy sobie Butcher's Corpse na Do Forever. To ma robić każdy, jeżeli są jakieś ciała. I zadbajmy o to, żeby oni nie robili human-like corpses. Nie chcemy, żeby używali ciał z ludzi. To bym mógł w ogóle gdzieś tu przenieść, na przykład tę stronę. Chyba tak, możemy to poprzenosić. Oj, będzie głośno, będzie głośno. Oni tu ciężko pracują. Tak patrzę, tu mamy hops. Gdzieś tutaj dawałem, ale widzę, że nie mam. Aha, bo nie mogłem tego posadzić. Co to nam się niestety popsuje. Szkoda. <clears throat> Chyba że w researchu. No teraz będziemy musieli wczytać. Jedna z osób wygląda jak Kenobi ze Star Wars. O, to by była dobra no, nazwa Kenobi. Możemy dać Kenobi. Ja to sobie tę nazwę wymyślałem gdzieś tam na początku, jak tworzyłem te wszystkie postacie. No Venus zostaje. Venus zostaje, a, a reszta to, to będziemy zmieniali. Pauzujmy, pemikan i tak dalej, to ma zostać. Hopsy mi zależy. Gdzie jest hops? Nie da się bardziej przybliżyć. Vegetables, plumbing. No to plumbing mamy. To dobrze, że się rozpoczęło z plumbinga. Ale widzę, że hopsy to chyba będą gdzieś później. Medical fiber, celestial flower, trees, trees, fishing, animal. Animal nie. Gdzie jest Cotton. Trim bamboo. Jest jakieś drzewko. Peach tree. Orange tree. Growing some plants for making drugs. Growing some plants. Smoke leaf seeds. Psychic seeds. Tobacco seeds. Pewnie gdzieś tu będą hopsy. Cocoa. Grape. Tomato. No nie widzę, nie chce mi się szukać, ale widzę, że tego tu nie ma. Czekajcie, jeszcze tutaj jest animal. Hey, grass. A, to może być w innym miejscu w takim razie. Hygiene. Medical care to nie. Weaponsmithing. Czy to jest weaponsmithing robienie na przykład amunicji? Jest robienie amunicji, więc będziemy mogli robić strzały. Więc do strzał będziemy musieli porobić łuki, dopiero potem się rozwijać w jakieś lepsze rzeczy. Ok. <clears throat> Czyli to nam się ogólnie zmarnuje. A my... <clears throat> Oj, mnie przydusza trochę. <clears throat> Niestety, panie, te mody, co one z technologią robią? Dziwnie to wygląda. Więc A V, który tak nie do końca nam się podoba, że jest tym całym A V, będzie Kenobi. Kenobi lepiej brzmi. A-Watch, Kenobi, Fortune. O, od razu lepiej wygląda. Dobra, oni są strasznie zwyrolni. Ten to jest taki w ogóle zadarty jakiś, ten jakiś taki, no śmiesznie to wygląda. Musimy zadbać natomiast jedzonko by się przydało, tak? Więc pierwsza rzecz, którą zrobimy, to będzie temperatura. I zrobimy tak, że... E, czekajcie, zrobimy tak. To anulujemy. Te Iron Armory. Nie mam za bardzo gdzie tego powstawiać, więc myślę, że możemy wstawić na razie do namiotu. Tak to zrobimy. Tutaj mamy jakieś w ogóle łóżko. Więc łóżko też tu damy. I to będzie pan Slice, który będzie miał to i pan Kenobi. Temperatures delivering. Chodzi o to, żeby oni to poprzenosili, bo mi będzie tu cały czas wadziło.
No dokładnie. Dokładnie, bardzo fajnie to wygląda. Tu są, mamy trzy namioty. Oni tu przenoszą to, a ja tu chcę zrobić zone i to będzie stockpile. Będzie e, priority critical. Nie, to będzie important. Stąd weźmiemy copy. Copy settings, paste settings. To możemy zdeletować. I tutaj dołożymy im, jeśli chodzi o temperaturę, dołożymy im passive cooler. No wiemy, że nie mamy wystarczającej liczby desek, ale to musi tu powstać. To musi tu powstać. Jak oni to przenoszą, to w sumie mogą mieć tą zabawkę. Eee, expand zone. Tu będziemy chowali całe pożywienie. Jak już schowamy te pożywienie, to dodatkowo dostałem taki fajny cynk od kolegi, że gdzieś tutaj w akcesoriach jest coś takiego jak food container. Dzięki temu żywność może być przechowywana przez długi czas. Mógłbym to zrobić ze stali. Mógłbym to zrobić z drewna. No drewna będziemy mieli ogólnie pod dostatkiem, więc pozwolę sobie e, tutaj na właśnie zabawę tym, dlatego zobaczmy sobie work, kto jest najwyższy w craftingu. I najwyższy w craftingu jest Venus, więc ona będzie teraz miała w priorytecie craftowanie. Ona ma robić cały czas deski i my tych desek potrzebujemy w ogóle setkę. Details, nie będziemy tego wpisywali, nawet dwieście. Deski są nam potrzebne cały czas. W międzyczasie musimy im zlecić structure. E, zlecimy im zdobywanie drewna. Myślę, że ten obszar nam zaopatrzy potrzebną ilość drewna. Tutaj możemy zapolować na to z katanki. Not assigned to cooking. A kto jest do cookingu?
Ona będzie szybciej pracowała, dlatego ja ją do tego daję. No i dobra, <clears throat> zapewnimy sobie pewną część pożywienia, tak? Pewna część pożywienia, która będzie przechowywana w tych food containersach. I tu będziemy mieli na razie ze dwa słoiki, w których oni będą to przechowywali. Jedzonko jest schowane. Ona tu cały czas to krawci, więc postęp będzie. Czy hej się psuje? Psuje się, ale powoli, więc tutaj na razie damy jedzonko. Poza, poza, poza. Basic food. Extra food, fruits. Może chy. Aj. Bez haja. Tego nie będziemy tu chowali. Ej, może nam służyć tu również jako... Spawanie jest straszne, tak, potwierdzam. Jest bardzo głośne, yy, bardzo upierdliwe. No ale no trzeba, tak, trzeba to znieść. Dobra, ten tu się bawi, mamy troszkę jedzonka. Popsuje się za jeden dzień. Więc kolejna rzecz, jeśli chodzi o pożywienie. Jak będziemy mieli pożywienie, to my sobie tam damy radę. To będzie zrobienie e, piekarnika. Steel stove that products heat by burning basic fuel can be fueled by kindling coal, charcoal peat and... Aha, czyli daje nam... Jest cooling fan. Moglibyśmy na przykład takie coś, żeby sobie ochłodzić w środku, to nie byłoby głupie. Na przykład jeden na jeden. Moglibyśmy dać wtedy tutaj dwa takie fajne. Ale to troszkę kosztuje, potrzebujemy dostęp do prądu, a prądu nie mamy. A mi chodziło o zrobienie production special foods, honey with comp. To możemy mieć tylko wydobycie soli, a sól możemy wydobywać kawał drogi stąd, czyli gdzieś tutaj. Jedno miejsce gdzieś tam jest, to na razie nie. Będziemy potrzebowali machining marbla, więc to też będziemy musieli gdzieś tutaj dać, więc na razie odinstalujemy to.
Eee, I te jedzonko, tak? Jedzonko oraz musimy zadbać im o pewne rzeczy, jak na przykład stół. Small stone table. Marble stone table, nie. Small granite. Wooden primitive table. Musielibyśmy zrobić z drewna, no bo inaczej to tutaj nic z tym nie zrobimy. Szkoda, że tu mamy te krzaczki. I oni będą strasznie smutali, że muszą jeść w takich warunkach. No ale co ja im poradzę? Co ja im poradzę? Tak se muszą radzić. My to będziemy przenosili wszystko z czasem. Myślę, że możemy dać to tutaj. Plus krzesła. Ok. Robi się to, robi się to. I to już są takie dosyć spore podstawy. W międzyczasie zlecimy im zharwestowanie buszów. Hmm. Wygląda w miarę spoko. Tutaj teraz weźmiemy storage, gdzie critical. Tylko nie mogę jakiegoś innego jedzenia przechowywać, nie wiem czemu. O, koteczek wpadł, ale zaspamili. Witaj, witaj. No to pogadamy później na Discordzie, jeśli o to chodzi, bo teraz tu seria trwa. Zbieramy... Co to jest? Jagody. Czy te jagody mogę teraz tu zmieścić? Proces catfood, silage, fishing bait. Dlaczego nie mogę wsadzić tu innego? A, bo miałem tutaj hay wpisane. Jest, czekaj. Clear all. I tu damy raw food. Poza hejem. Hej. Hej nie można.
Ona cały czas pozyskuje nam drewno, tylko tutaj zrobimy troszkę inaczej, czyli details. Take to best ten drop on floor. Nie będziesz tego przenosiła. Zostaw to. Zapomniałem, że ona się troszkę zapętliła i ona teraz by cały czas pracowała w nieskończoność. A to nie o to chodzi. Dobra, mamy zakolejkowane to. Eee, ziemniaki będą sobie rosły. Tutaj mamy cotton bush. Możemy pozyskać troszkę surowców. Jakiś flax flower, nie wiem, co to jest. White rose flower. Devil's Strand mushroom. Cotton. Cotton na pewno się przyda. O ile się nie popsuje. Tutaj mamy do rozebrania Chip Mechanics, to na pewno się przyda. Dużo części jest emu. Dobra. Czyli mamy butchering spot, mamy możliwość uzyskiwania skór, które są dobrym materiałem na sprzedaż. No i troszkę jedzenia żeśmy tu zyskali, ale jeszcze nie mam, siemano Kubabien, jeszcze nie mam jedno, jednej bardzo ważnej rzeczy. Czekajcie, tu możemy dać w ogóle z firewooda pochodnie. Mam nadzieję, że się to nie zafajczy. Wall torch. Pochodnie możemy dać. sto czterdzieści firewooda kosztuje. Dajmy sobie po prostu torch lamp. E, ktoś tam przyszedł do Revengeville from northwest. Uh, if you send them away, they will stay in the area and come back later. Visitors. Na razie dziękujemy wam. Postawimy sobie tu lampę. Mamy troszkę drewna. <clears throat> E, Firewooda bym wolał mieć za trzydzieści. Tak, żeby był zawsze e, ten. Czy podam listę modów? Lista modów znajduje się pod tym filmikiem, również pod pierwszym, ale pierwszy z serii pojawi się dopiero dwudziestego pierwszego listopada, więc trzeba czekać, trzeba czekać, a na razie ci, co są na streamach, zawsze są do przodu o, o pewien tam kilka dni. Dobra, zwierole śpią, więc pozwolę sobie w nocy przyspieszyć. Ja sobie jeszcze tu zaplanuję, co powinni zrobić. Czyli widzimy, że Wenus będzie pracowała nad tym, żeby cały czas pozyskiwać te drewno, bo potrzebujemy go bardzo dużo. Chłopaki tutaj cały czas budują, ale nie mamy gdzie gotować jedzonka i to chyba było w production. Drying rack mógłby być, ale to nie jest to, co szukamy. Fishing. Fishing jest spoko. Na pewno musimy popracować nad assembling bench. Z czego możemy to zrobić? Steel Hand Assembling Bench. To jest coś, co będziemy bardzo potrzebowali. To jest jedna z priorytetowych rzeczy na początku, tego co się dowiedziałem. Więc Assembling Bench dałbym sobie tutaj.
Jest dużo stali, więc stal nam pozwoli na zrobienie assembling bench. To musi gdzieś tam powstać. Ale jeszcze jest processing, e, wood processing plant bench. To powstanie sobie tutaj. My to będziemy później przenosili. Niech jest tak. Dostajemy karę za to, że jest outdoors. Spoko, rozumiem. Później sobie tu zabudujemy. Na razie nie mamy na to pieniążków. I najważniejsze to zrobienie jakiegoś grzejnika. Spot, medical facilities. Marriage spot, party spot, caravan spot. Możemy postawić w sumie karawanę, damy gdzieś. Jakby przyszła do nas, nie? Karawanę możemy dać tu. Możemy dać trading spot, ale to już troszkę kosztuje. Research bench z granitu albo z metalu. Z metalu byśmy mogli, bo nas stać. sto pięćdziesiąt. No research to jest taka podstawa, w którą musimy iść, bo inaczej się nigdy w życiu nie rozwiniemy. Jak mamy tutaj czas, to wytniemy te drzewka. Marriage spot, to, a to na razie się nie przyda. To jest fajne, mass grave, wielki grób, który tu będziemy tu wrzucali wszystkich do truchełka. Myślę, że masowe groby gdzieś tutaj damy i będziemy tutaj ciała wrzucali. Ale ciągle nie mogę znaleźć tej jednej najważniejszej rzeczy. Primitive floor. O, thatch floor. To by było spoko. pięć heja kosztuje, moglibyśmy zrobić zwykłą podłogę do jedzenia. Wiem, że bardzo dużo im kolejkuje, no ale trzeba. Przy okazji im crafting się podbije, a za sprawą craftingu będziemy mogli później więcej rzeczy tutaj tworzyć. Co możemy chować tutaj? A to jest troszkę zniszczone. Na przykład tu możemy chować. Ja bym tutaj dał po prostu important i dalibyśmy... A, bo tu możemy amunicję chować i bronię tylko.
No dobra, no to dajmy tutaj po prostu resources. Tu resources, a albo nie, czekajcie, to zrobimy tak. Storage, clear all, low, low. A tu schowamy storage, resources important, storage, weapons important. I tu będą chowali bronię w namiocie. Znowu Slice się dorwał do craftingu, no niestety. Jaki on ma poziom w ogóle? Zobaczmy. Slice. Construction ma wysoki, crafting, no ma zapał do craftingu, więc nie będziemy mu przeszkadzali w craftowaniu. Niech się też rozwija chłopak. Venus ma wyższy crafting i też lekki zapał, więc oni zdecydowanie mogą crafcić razem. I drugie pytanie jest, kto jest najlepszy w cookingu? Venus, ty nie. Czyli Venus. Pani Venus jest dopisana do cookingu, dlatego musimy ciągle znaleźć. Tu jest prepare food. Mamy zwykły simple grill, fuel stove. Simple wood fueled stove with an attached countertop for preparing meals can be fueled by kindling, coal, charcoal and wooden stuff. Kosztuje metal i mechanizmy, więc na razie sobie darujemy, więc damy im po prostu simple grill, mało nas kosztuje, a będzie tutaj przydatny. I simple grill damy sobie może tu przy wejściu. Ok, kolejna rzecz to czas pracy, bo widzę, że pracują tak dziwnie, więc oni będą w ogóle spali mniej. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć godzin. Później będą mieli czas na rekreację, później będzie na pracę. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć godzin. Potem mają dwie godziny. Potem raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Potem znowu dwie godziny mogą iść spać.
Ale czekajcie. Bio. Ktoś chyba był Night Owlem. Slice jest Night Owlem. Czyli Night Owl i gets a mood bonus if awake at night, czyli dwudziesta trzecia do szóstej. Co tam jeszcze pisało? And mood loss if awake during jedenasta osiemnasta, czyli od jedenastej do osiemnastej ma spać. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, no nie. Sześć, dwa. Rekreację tu zostawimy im wspólnym. Potem będziesz miał work time. Raz, dwa, trzy, cztery. No niech tak ma. Zobaczymy, jak będzie funkcjonował. Poprawimy mu dzięki temu troszkę samopoczucie, bo z tego co widzimy, e, a full barak, feeling bad in darkness, elected, wybrany, leadershipem jest. No widzimy, że twardo pracują. Postępów jak nie było widać, tak nie widać, no ale y, troszkę tutaj mm, ziemniaczki się rozwijają. Nie wiem, czy zebrali jakiś koton. Chyba zebrali, bo tutaj mieliśmy krzaczek. E, Slice się bawi, czyżby miał rekreację? Nie, więc ciebie mogę teraz oddelegować do zbiórki pewnych surowców. Dobra, poprzynosił niektóre przedmioty. Prioritize hauling. Ok, to lubię. Małe ilości jedzenia, to wiemy. I tu się pojawił nam piecyk. I musimy najpierw zadbać o benzynę, więc fuel filter będziemy dawali. Na razie clear all. E, na razie dajemy clear all. To będzie firewood. Cały czas będziemy tutaj dosypywali firewooda. Tego chciałbym, żeby tego firewooda było nawet troszkę więcej. Bo tutaj, tak jak widać, do touch, yy, nie touch floor. Do wooden torch też będzie trzeba co jakiś czas uzupełniać mm, firewooda.
A jeśli chodzi o to, refuel at będziemy uzupełniali w momencie, kiedy będzie około dwadzieścia procent, nie musimy dawać jak jest pięćdziesiąt procent. I kolejną rzeczą będzie robienie jakichś posiłków. No i co z posiłkami? No mamy mięso. Mięso jest schowane tutaj do środka. No i w zasadzie na razie możemy robić tylko mięso. Tak? Jest jeszcze fried assorts. Możemy to i to. Do until have dziesięć, do until have dziesięć. Przy czym najpierw mięso, bo ma największy tam poziom. I teraz Wenus powinna się tym zainteresować, jeśli myślę. Albo ty, prioritize robieniem tego. On tu uzupełni. Nie jest przypisany do cookingu, więc on nic więcej nie zrobi. A reszta będzie spała. Odcinek trwa dwadzieścia osiem minut. Myślę, że tutaj skończymy. Tak więc widzieliście, że troszkę sobie zaplanowaliśmy. Poprzenosiliśmy niektóre rzeczy. Jest troszkę czystki porobionej, więc to nie wygląda źle. Podłoga no niestety nie została zrobiona, więc mogę jemu tu rozkazać to, co się zrobiło, jakiś belt, co to jest? Concrete. Beton, a bo to po rusku. Not assigned to construction, ale czemu? Construction możesz mieć na przykład na trójkę, tak? Uh, prioritize processing touch. Dobra, ja sobie to porobię już między odcinkami, bo to jest taka głupia robota, robota głupiego, później mu rozkażę tu pokończyć, więc będziemy się widzieli w momencie, kiedy to będzie wyglądało już całkiem, całkiem ładnie, tak? Więc fajnie, że wpadliście, nie zapomnijcie zostawić jakiegoś negatywnego komentarza i łapki w dół. Trzymajcie się, na razie!